Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. Zauważyłem, że wielu osobom sprawia problem odróżnienie lilii od liliowca, dlatego w tym filmie pokażę Wam, jak odróżnić te dwie rośliny. Zapraszam do oglądania. Tutaj koło mnie znajduje się liliowiec. Pierwszej zasadniczej różnicy niestety nie zobaczymy na pierwszy rzut oka, ale liliowiec to bylina, która rozrasta się z podziemnych rozłogów. Co już możemy zauważyć? Że rośnie w kępie. Jego liście wyrastają wprost z podziemnych rozłogów i tak pięknie łukowato się wyginają. Następną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, to na jego pędy kwiatowe. Otóż wyrastają one wprost z tej kępy i co bardzo ważne, nie posiadają one liści. Kwiaty obu roślin wprawdzie są podobne, jednak pręciki liliowca są znacznie mniejsze. Ale generalnie główną różnicą, jaką tutaj możemy zobaczyć, to pokrój tej rośliny, czyli liście wyrastające z ziemi łukowato wygięte oraz pędy kwiatowe, które nie posiadają liści. Liliowiec preferuje również stanowiska słoneczne, ewentualnie lekko zacienione. Ogólnie nie powinniście mieć większych problemów z jego uprawą, ale do ważnych informacji należy fakt, że kwiat na tej roślinie utrzymuje się tylko jeden dzień. Wprawdzie tych kwiatów jest bardzo dużo, ten już powoli przestaje kwitnąć, jednak tych kwiatów jest na tyle dużo, że nawet jeśli ten kwiat utrzymuje się jeden dzień, to i tak za chwilkę zakwita następny i roślina bardzo obficie kwitnie. Chodźcie, teraz pokażę Wam, jak wygląda lilia. Tutaj mamy do czynienia z lilią. Największa różnica kryje się pod ziemią. Otóż ta roślina rozmnażana jest z cebul. A co możemy zauważyć na pierwszy rzut oka? No fakt, że nie mamy tutaj takiej rozłożystej kępy. Jej pędy wyrastają wprost z cebul, które ukryte są pod ziemią, ale są wysokie, wyprostowane i spójrzcie, gdzie są liścia. Typowo na pędzie kwiatowym. Tutaj nie ma żadnej kępy, tylko wprost z ziemi wyrasta nam wysoki pęd i pokryty jest prawie że calutki liśćmi. Warto zwrócić uwagę również na jego kwiaty. Wprawdzie oba kwiaty, zarówno lilii, jak i liliowca, mają bardzo podobne walory estetyczne i bardzo podobny wygląd, jednak tutaj możemy zauważyć, że te pręciki są o wiele, wiele większe. Do zalet lilii należy między innymi fakt, że tutaj kwiaty nie utrzymują się tylko jeden dzień, ale znacznie dłużej. Jednak ich uprawa ma też swoje wady. Preferują stanowiska słoneczne, ewentualnie lekko zacienione, ale nie znoszą przesuszenia, wymagają bardzo dużej wilgotności podłoża. No i z racji, że jest to roślina cebulowa, jeśli zauważymy, że w danym roku taka lilia straciła na wyglądzie lub gorzej kwitnie, no to warto jesienią wykopać takie cebule i dać im chwilę odpocząć. I jeśli chodzi o mrozoodporność obu tych roślin, to większość dostępnych w sprzedaży odmian bardzo dobrze radzi sobie z mrozami i nie ma potrzeby okrywania ich na zimę, jednak warto przy zakupie upewnić się, czy dana odmiana będzie dobrze zimowała w naszym klimacie. Zatem do głównych różnic należy fakt, że liliowce rosną z podziemnych rozłogów, za to lilie z cebul oraz liliowce rozrastają się w kępie z tych podziemnych rozłogów i na ich pędach kwiatowych nie ma liści. Za to lilie wyrastają wprost z ziemi i na ich pędach kwiatowych są liście. Bardzo dziękuję za uwagę. Na dziś to tyle. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!